Jest to w ogóle coś, żeby zmienić język? Język mnie interesuje. Chyba to jest język? Nie. <laughs> Ja i mój angielski, no. Muzykę bym przede wszystkim ściszyła, bo jest za głośno. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. No dobra. No. Tyle wystarczy. Jest tu język gdzieś. Ja sobie tu poszperam. Poczytacie sobie. Ja nic nie rozumiem. Czy tu można mieć pieski? Czy to są jakieś inne gry? Nie mam zielonego pojęcia. Gdzieś wlazłam. To jest mój tofik. Niech, nie. Okej. Mam siodła. Jedno. Moja zacna kolekcja. A to co to? Aha, mogę mu grzyby zmieniać. Brzydko by mu było. Tu też brzydko. Tu nie. To pasuje tylko do koni Shire. Mam nadzieję, że się głos w ogóle poprawił, bo zmieniłam słuchawki wtedy. Wcześniej to był... Nic nie było słychać. Weź ty się nie machaj tam. Stań ty jak koń normalnie. Nie, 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 nie. To już wolę to. <laughs> Nie lubię takich tych. Ale w czarnym by było mu lepiej. Jeszcze coś tu dają? <laughs> Nawet kolorowe włosy. To jest takie udoskonalone SSO, naprawdę. Co to jest? Boże, jakby to był realny koń, jakby to bolało. Dobra, już się naglądałam. To jest jedzenie jakieś. Nie mam zielonego pojęcia co do czego. Dobra, pogrzebałam, pogrzebałam, nic sobie nie znalazłam. Dobra, pojedźmy tam, gdzie oni chcą, żebym jechała. Siadamy. No serio, by mi też... I, halo, nie ścinaj się. Dobra, jedziemy. Ale serio, przydałyby mi się te pośpieszacze dalej. O, gościu się zwiesił jakby SSO. Też tak człowieka czasami laguje. Jadę galopem, bo jak jadę szybciej, to mi aż... Ale to jest taka trochę podróba SSO, no, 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 no a nie? Stój trochę, ja jeszcze pozwiedzam, potem pojedziemy tam, gdzie trzeba. No weź ty się szybciej rusz. Przeskocz przez nią. Zobaczymy, co tu jest. No idziesz, idziesz. Ja nie mam pół życia na to, żeby sobie popatrzeć, co tu jest.
Dziś jesteśmy na pewno. Ale jedno jest ten, w SSO, jakbyś spadł z takiej wysokości, to od razu koń ranny, powiedzmy. A tutaj nic ci się nie dzieje. To jest plusik. Boże, ile razy próbowałam zabić konia w SSO, no. <laughs> Tutaj tym bardziej tego się nie... Co mi schodzisz? Chodzisz na z powrotem. Czy ja dużo A, bo ja tam jest siodło, dobra, tak jak w SSO. Ale przynajmniej mu się grzywa rusza. Czy tam koń stał? Nie, chyba mam zwidy. A tu konie stoją. <laughs> Bo są takie te do zawodów jak w SSO. Czy to jest kościół? Chyba kościół. Tam jest chyba stajnia. Ja tam chcę iść. I tam chyba muszę iść. A tam jest drugi tofik. Stój! To jest chyba stajnia. Ja tam chcę iść. No, szybciej się pośpiesz. Zadania będą później. Ja tu zwiedzam. No, tak jak w SSO. Pierwsze zwiedzać, albo jakieś inne gry. Pierwsze zwiedzać, potem... Czy tu można konie kupować jak w SSO? Złaź z tego konia. No, idziemy. O Boże, można kupować konie. Zobaczmy, czy te takie same podróby jak w SSO. To mi na nic nie przypomina. To mi Andaluzyna przypomina. Nie Andaluzyna, tylko Luzytana. Zobaczmy, jaka cena. Nie rozumiem. Nie zwieś się. Boże, nie skacz jak ułom. Czy ja mogę sobie te strzałki i tak dalej pozmieniać? Boże, ile te konie kosztują? Ja mam tylko 200. Druga gra jak SSO. Pożeracz pieniędzy prawdziwych, no. To są chyba czyjeś konie. Warto wiedzieć. Mówię, że podroba SSO, no. 40 chyba raz to mówię. Market koński, dobrze. Biedronka wersja końska. Zwiesza mi, bo telefon się przegrzewa. Strasznie ta gra ciągnie. Dobra, idziemy na te zadanie, no. Czekaj, co tam mogę otworzyć? <laughs> Nie no, to zadanie sobie chyba poczeka. Co to mogę otworzyć? Coś tu było, otwórz. Otwórz. Gdzie ja jestem? A, tu byłam już. To nie. Teraz to jest zwiedzanie po prostu. No, wejdź na tego konia. A już widzę, z kim mam zadanie. Stój. Gadaj. Tak nie wiem, o co chodzi.
Dobra, będzie to. No mówię, SSO też mam takie do zaznaczania tam, albo ewentualnie klikania. Next. Przynajmniej są strzałki, gdzie muszę iść. To dla takich ludzi jak ja, nie umiejących kompletnie tego języka, do którego gra jest przystosowana. Hop. Po dachu latam. Tylko poczekać, jak ta gra będzie mieć bugi. Hop. Boże, gdzie tu ludzi. Stój, gdzie ty lecisz? Tofik, zawróć. Ale nie... Dobra. Popływamy sobie. Możesz skakać w wodzie? Nie? Pływam sobie. Ale laguję.